No siema warianty! Pozdro! Lecimy z Maćkiem, jest godzina 14. <clears throat> Lecimy, Maciek, tu zdalna praca. Lecimy widzowie na pocztę. Wysłać wlepki i koszulki, jakieś tam bluzy dla Top Donatora, tam dla Moiry. Też z Black Ekipy, bo się z nim dogadaliśmy, że on nam pomoże ogarnąć rumpla. Pozdro Moira.
Co?
No, nagrywam vloga początek.
Czeszki są.
Tutaj zobaczcie, każdy kto... Mało tych jakoś. Każdy kto nas wspierał. Czekaj, żebym danych nie pokazał. Są podziękowania na każdej z kopert.
Jeszcze przeliczę.
No jakoś mało.
Chyba wszystkie.
Chyba więcej było.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Nie, no chyba okej.
Tak? No i luz. A to nie trzeba bardziej tego owijać? Tych paczek z ciuchami?
Co?
Tych paczek z ciuchami bardziej nie trzeba owijać?
Nie no, ja już to obkleiłem tak solidnie.
No dobra widzowie, to jedziemy na pocztę. Zaraz na poczcie jeszcze powiem parę słów, bo dzisiaj będzie mega, mega aktywny dzień.
Kurna, chyba że
Nara! Wlepy wysyłane, podziękowania też. O, no, na każdej kopercie.
specjalne paczuszki jeszcze.
Na każdej kopercie podziękowania. To specjalne paczuszki dla topki donatorów.
Dla topki.
<laughs> Siema widzowie, wpadłem na taki pomysł, żeby kupić Komara, MZ-kę, Simpsona, coś w tym stylu. Wrzuciłem info na Instagrama i nie zgadniecie, kto do mnie napisał. Całkiem niedaleko nas. Wy teraz piszcie w komentarzu, kto to jest, a ja podepnę serduszko, jeżeli dobrze trafiłeś, tylko nie ma poprawiania się, no nie? Także strzelajcie, ja wam pokazuję filmik.
Siema, siema. Dla dobrych chłopaków drzwi Cienkiego są zawsze otwarte, także zapraszam.
Luks, jedziemy do gościa. Widzowie, mamy pasażera na gapę. Trzyma się. 10 stopni, a tu mucha. Nie wiem, co ona tu robi. <laughs>
Kurwa. Jedziemy.
Dobra, jedziemy dalej. <laughs>
Siema, Pisar, weź to miejsce, zrób mordo.
O kurwa, no do Ostrołęki na przyczepce by było.
Ciężko by było.
Jak tam, Pisar?
Siema.
Wiesz, Pisar, gdzie jedziemy?
No, do Cienkiego.
A wiesz po co?
Po komarka.
O, skąd ty wszystko wiesz?
Tędy chcesz jechać?
No może przejedziemy.
Ta panie się śledzi z rytmu moto, to się wie.
Jak tutaj droga, mordo?
Co?
Jak tu droga będzie na Ostrów? Porzo?
O kurwa, nie, nie, nie.
Będzie dobrze.
Panie.
Będziesz naszym operatorem dzisiaj, pisar?
No to nie.
Można na ciebie liczyć? No i dobrze, dlaczego?
To. Kurde, to jest...
Trzyma się.
Nie, to nie było od naszego pierwszego spotkania. Ta naklejka
Nie, to na
Na Uzdowie.
na Uzdowie wylądowała.
Uzdowie to nakleiłem. No.
Tak było.
Sztos.
I jeździ już, tyle kilometrów przejechała.
Luksus.
No kilka tysięcy już przejeździła.
Tak.
Chałupa wystawiona wielka.
O kurwa, pisar, zaraz będziemy handlować oponami, coś czuję. A później kurwa pisar sprzedaje mi po 5 dych.
A pisar, ty nagrywasz? Nic nie nagrywasz.
Nagrywam.
Pisar, bierzesz opony.
Ale jak ty... <laughs> Ja patrzę na pisar kamerkę w dół.
Pisar, bierzesz opony.
No wyżej tą kamerę kładź. O tak, a nie.
Znalazłem dwa bestsellery Six Daysy.
Zajebiste.
Chłopie, teraz taka nowa opona 5 stów patrzyłem.
Poka pani.
Co?
A ile za tą oponę chcesz? Za free?
A nie wiem, zaraz się dogadamy.
Za free?
<laughs> Nie, aż tak to nie.
Tylko odwrotnie ją założyć.
Ale kurwa, panie, zostało.
Dobytku to może nie nagrywaj. Co to za sprzęt? Ten mnie bardziej interesuje. Po prawej.
Chłopie, możecie brać jeden i drugi, w zestawie będzie tak.
Ej, ale tu jest... Ej, no majster na zdjęciach to lepiej wyglądało.
Kurde.
Ty no, tyle to nie.
Ty, mordo, zajebiście.
Chłopie, tyle to nie. Za darmo to uczciwa cena.
O kurde, majster, to lepiej na zdjęciach wyglądało.
Chłopie, jak tamte zdjęcie sprzed 2 lat, co ci wysłałem, to 2 lata temu go wstawiłem do tej szopy i się z nim nic nie działo.
No właśnie, właśnie.
Drugiego rumpla też wystawiać.
Wystaw, ponegocjujemy. Może jakiś pakiecik się zrobi. Linki są.
O panie.
Nawet bym powiedział, że działają.
A to kiedyś odpalało w ogóle, czy nie?
Zaraz się dowiemy, czekaj na chwilę.
A czekaj, jaki przebieg?
O kurde, jaki ma wydech.
Mam drugiego rumpla. Chłopie, to jest legenda kanału.
Loncin 250.
No to powiem ci szczerze, że tego się nie spodziewałem.
Kurde. To jest mój pierwszy motor, na którym zaczynałem. I... No i dętko.
A jaką kostkę ma z tyłu? No dobra, majster, najpierw przejdźmy do tego.
O.
Chodź tu do mnie, będziemy wywiad robić.
Tego?
Pisar, chodź tu wyżej trochę, świeć na nas. Jaka jest historia w ogóle tego motocykla? Jaka jest w ogóle historia tego motocykla?
Chłopie. Historia tego cuda, to moi widzowie mojego kanału to wiedzą.
No.
To może mi taką zagadkę dać. Nie no, ja go wygrałem na zawodach w Kosiance.
Od pana Zenona, tak?
Pana Zenona. No.
I co on mówi, że co trzeba zrobić i on będzie odpala?
Coś mówił, ale co to nie ten.
Aha, nie pamiętasz, ale?
Ale ten silnik nie stoi ogólnie, bo TT to się normalnie...
O kurde!
O, zo. I to normalnie, jak ten,
Jest szansa.
Ej, a to są jak...
to normalnie...
O kurde, a to tak się go odpala?
Ja nie wiem.
No pewnie tak.
No tak, fajki nie ma.
Ty, a będzie chodził bez fajki? <laughs>
Ale jaja, no i zajebiście.
Ej, bez kitu, a ciężko to się tak robi?
<laughs> Nie.
A to można jechać, że luz wrzucisz i jedziesz? Pedałujesz normalnie? Weź luz, biegiem, Matła, bo rozwalisz.
Znaczy, tu panie, tu historia druga z tego, z rumpla, drugi rumpel też
W rączce masz bieg.
Też przejdę.
łańcucha nie ma. <laughs> Ale tak to by się dało, bo to taki zamysł chyba tego był, że jak ci się paliwo skończy, to...
No.
1900... No nie, kurde, <laughs> 938, myślałem, że tu roku.
938 Komar 2. No i dobry sprzęt.
Ja to się tam nie znam.
A jakbym go kupił od ciebie, bo raczej go kupię, i jakbym mój mechanik ocenił, że jest za dużo roboty i bym go wystawił, nie byś był zły?
No. Ale słuchaj.
Tak jak pisaliśmy, tak?
Słuchaj. Ja go sprzedaję tobie. Po tym jak ty go kupisz, on jest twój i ty sobie robisz z nim co chcesz. Czy ty go wystawisz na handel za 10 tysięcy?
Chodź tu bliżej, a nie w jednym miejscu stoisz.
Za 10 tysięcy...
Trochę zbliżenia rób jakieś coś, ale dobrze cienki nie opowiada, no.
<laughs> Za 10 tysięcy go sprzedasz? Słuchaj.
To 9 oddaj.
To dobrego łosia znalazłeś.
To słuchaj, to wtedy, no jest twoje, no to robisz z tym co chcesz, mnie to tam nie... O, zobacz jak stylowa.
No.
O, o.
Kurde, pomyślę, że kiedyś się takimi śmigało, co?
No.
Zenek to chyba po pannach jak
A papiery
A ile?
jeździł, to gdzieś
masz do niego, bo rejestracja jest.
Nie.
glebę miał dobrą, bo kierownica zgięta.
No chłopie, rosyjska chyba rejestracja, no nie wiem jak.
Ale jaja.
No.
No najpierw to by trzeba było go porządnie umyć, no nie? Siedzenie ma co to jest ściągane do góry, zobacz.
No nie tak. Tu zobacz, jest taki ten.
Czekajcie chwilkę. Halo?
Tu masz poszycie i on tu przykręcony jest chyba.
No cześć, co tam? Nie, w Ostrołęce jestem akurat dlatego.
Patrz jaki wydech, ty. Ale przelot.
Luksus.
Przele to tam masz.
Dobrze.
<laughs>
Dobra.
Jest.
Dam znać, jak będę w domu, na razie.
Ten Loncin to jeszcze jeździ?
No to zobacz.
Ale palił do końca?
Majster, a ile za takiego loncinka? Bo myśleliśmy o takim na kanał, żeby było do upalania.
Ale chłopie. Pozwolę sobie przedstawić.
Czy on w ogóle jest na sprzedaż? Od tego zacznijmy.
Jest na sprzedaż, po co? Ja się... O kurde. Sentymentem ten. Czekaj, bo to jakoś to kiedyś to...
Kurde, na tublisie z tyłu, ale luksus.
<laughs> Nie, tak w sumie jedyne co, no to nie ma...
<laughs>
Znaczy dętka jest do wymiany, nie ma przedniego przewodu hamulcowego.
A jest wzmacniana rama?
Tak, już była.
Aha.
Spawana była.
<laughs> Była, no. Nie wiem.
A to od tego zaczynałeś? To twój pierwszy motocykl na kanale?
Tak, to jest mój pierwszy motor. W życiu.
Silnik to źle nie wygląda.
A w życiu w ogóle.
Pierwszy motor w życiu.
Nie no, silnik jakiś duży w ogóle.
Ja nie wiem, czy to w ogóle odpala.
No to 250.
Nie, jak tu pewnie paliwka nie ma może.
A właśnie, to jest dobry pomysł. Ło! Nic nie ma.
Do Yamahy spuszczane było. <laughs>
O panie. No. A zaraz może jest... A, tu jeszcze jest... Dobra, potem. Najpierw tutaj maszyna.
Kurde, ciekawy sprzęt.
A zaraz mogę przynieść paliwo, zobaczyć.
Jakie siedzenie fajne ma.
Zobaczymy, czy zagada.
No.
Co Maciuś myślisz o tym komarku?
No nie wiem, no. Nie, takie statki to jeszcze nie kręcą. <laughs> Może nie ten wiek.
Tadzik też kupił jeszcze komara teraz właśnie.
Serio?
No.
Co wy tacy jesteście?
Tadzik zapłacił dwa razy tyle co ja i na chodzie jego.
On zajeżdżącego.
Kurde, dużo roboty będzie przy nim. A ile Loncin, majster?
Loncin? Nie wiem, z 1500?
To rozsądna cena, ale na pewno coś byśmy z tego urwali.
O panie, to nie, to już tak dla was powiedziałem.
Nie no, wiem, ale to nie chcę tam się zagłębiać, wiesz, no jakby odpalił, myślę, że przy tej cenie 1500 byśmy mogli zostać.
Tak? No to ty, no to ja idę.
No kurde.
Ale sportowy stożek, ty.
Komarek jak komarek, zaraz go by się umyło. Ile pisarlonciny chodzą tak mniej więcej?
Nie wiem.
Ja pierdzielę. Jaki to ma zawias.
Tej szprychy jednej nie ma.
Enduro zawias, no.
Co MaclaW powiesz?
No śmieszne, śmieszne, nie jeździłem jeszcze taki nigdy.
Tutaj pokrowiec by trzeba było.
Idzie majster z benzyną.
Właśnie, kurde.
<laughs>
Spuszczona.
Ale ja...
No co, no.
Luz.
Nie, no tyle to nie.
Nie no, w sprzęcie to tak będzie trzeba wszystko tak pomalować na pewno.
Wszystko.
Wydech chyba od kierownicy jakiejś.
Ale zastanawiam się, dlaczego ogólnie nie ma paliwa, no bo powinno coś być zawsze kapka.
Wyparowało.
No paliwko to wyparowało pewnie.
Albo ucieka w sumie. Może coś być, że ucieka.
Ile lat nie był odpalany?
No nie wiem, ja nim ostatni raz jeździłem, jak taka kwarantanna była, kółka tu po podwórku.
A, czyli jeszcze w tamtym roku, tak?
No z półtora roku temu. A tak to...
Myślę, że może zagadać. A jaki to jest silnik?
A przed pół...
Filtr stożkowy, stożek elegancko nasączony.
200? MaclaW, 250 w takiej budzie, zobacz.
A tak to... Pewnie ze 4 lata temu. Nie, w 16 roku ostatni raz był jeżdżony.
Pal dziada.
Ja nie wiem, jak to działa. Na środek będzie bezpiecznie. Czekaj, bo tu jakieś te, tu jakieś kluczyki są. Czy nie ma? Coś jest. Dobra.
Ma chęć.
Nie ma nic chęci.
<laughs>
Czekaj, może niech paliwa w sumie do...
No dobra, majster, cena spadła diametralnie teraz.
Ty, ale jakiego powerbomba ma? <laughs>
Czek.
Cena runęła w dół, można by powiedzieć.
O panie.
Nie ma chęci, w ogóle tak jakby fajka była ten.
No, teraz majster <laughs> kurwa naprawdę.
Nigdy. O, czekaj, bo to chyba kurwa wypadło.
No teraz to go przylało. Kurde, jak to wiesz, zastanę. <clears throat> Zastało się.
Panie, rumpel też nie odpalał.
No.
Czekaj, może te ssanie coś albo te...
No.
Fajkę poprawiłem od razu.
A, bo... No te!
Nie, no fajkę poprawiłem, dlatego.
Fajkę poprawiłeś? A, to może...
No, bo nie łączyła.
Cena podskoczyła.
Ła, dobra!
Trochę to przekroczyła.
Ja mówię, jakiego powerbomba ma.
Dobry sprzęt.
A nie, jakaś Yamaha.
Dawaj na koło go od razu.
Na koło! Na koło?
Działa w ogóle.
Jak daje gazu, to felga się kręci. Kurde, luk sprzęt. Dobrze wiedzieć, że masz coś takiego.
Nie, silnikowo to nie jest chyba zły nawet.
On jest świeżo po remoncie niby.
O, wentyl został.
Jeszcze przyjdą na czasy pewnie, że coś takiego się weźmie.
Że przyjedziemy do ciebie Polowcina.
Zapraszam.
Chyba że zaraz się nie od klientów nie opędzisz po filmie.
Zaraz.
Weź tam pisarz wspomnij, który to jest rok po remoncie, ile pieniędzy za to. I cienki na Instagramie.
Rybę sraczenie kręci.
3000?
Ty, zawieszenie robione w Bros Racing.
3000?
Nie no dobra, tak poważnie, no to za 1500 zł cienki odda.
Filtr nasączony.
Z pocałowaniem w rękę.
No serio.
1500 zł i flaszkę przywoź, tak?
Nie, ja alkoholu nie piję to.
Nie?
Kole zero.
<laughs> Zero majster, kurde.
Tak, no bo cukier to zło.
Kurde, dobry sprzęt jest, no. Jak go by się nie sprzedał, to może byśmy go wzięli za jakiś czas, bo teraz
Nie no, silnik to ma ładny w miarę.
Ja nawet nie śmiałem w tym garażu części do niego stare, ale...
to
A co tu się leje? Ty, bo coś tu się leje.
paliwo.
Co się leje?
Gaźnik trzeba ten.
<coughs> Pamiętaj, pisar, jak się leje, to znaczy, że jest.
Zakręć ten, bo z gaźnika leci dole.
Zakręć kranik.
A, to wszystko wiadomo, czemu paliwa nie było.
O, teraz już się nie leje.
Co ty jeszcze masz tu za
Z przodu jest paliwo, ten, powietrze. Pisar, weź się przysiądź do tego teraz.
O człowieku, aż się przypominają stare czasy.
Zawiecha chodzi, co?
<laughs>
Czekaj, ci fotkę robię. Na Instagrama, siedzę.
O panie. Kurwa, jak to sprzęgło dobrze chodzi, w moim tak nie chodziło. Ty, jak tu fajnie sprzęgło chodzi.
No, pisar, uśmiech.
<laughs>
Dobra sprawa.
Tylko największym problemem będzie chyba wykręcenie tej fajki.
No.
I to takim sporym problemem. Pewnie wystarczy tą fajkę zmienić i on by może i palił. A on to w ogóle chyba tak było robione. Tylko
Tak, to chyba było na ten, na sztukę.
wydaje mi się, że nikt nie potrafił tego odkręcić. Bo to tak, dlatego.
Bo bardziej nikomu się nie chciało, mi się wydaje.
No, albo nikomu się nie chciało.
Kurde, ale się załatwiłem z tą nogą.
A ty w ogóle już ten?
No co, jak za ten hangar można dać 200 zł w ciemno.
Dzisiaj byłem. Tak, widzę, że konkurencji nie ma, nikt nie licytuje więcej. Jako zawodowi handlarze.
Dawaj, podbijaj cenę! Daj mordo!
Tak, tak, kontener ten. Dobra, zadzwonię do Josha, zapytam się, po ile takie chodzą.
Nie no kurde, wykręcić to, umyć go na pewno. Od razu pierwsze co to na myjnie lecimy.
Ja nie wiem, szczerze to wam mówię, tak jak mówiłem, nie?
Nie, no wiem, no pamiętasz, no.
Ja go wstawiłem 2 lata temu, tak jak go wygrałem i nic z nim się nie działo, nie?
A on był w trochę lepszym stanie, nie?
Pewnie czysty był. <laughs> I tyle.
Mógł być kurna szmatką przejechany, nie? Ale ja mówię, wiesz, nawet go nie będę, no nie, ja nie lubię takiego picowania, tym bardziej.
Nic. No to ostatnio też jak byliśmy na Kosiance, to Pisar, kurwa, nagroda specjalna, Dawid Pisarek, dla żartów mówię, Dawid Pisarek, a on mówi, Dawid Pisarek, mówię, no kurwa.
A, pamiętam to, no. To on tą lampkę wygrał.
No.
Ja wiedziałem.
No, to kiedyś do wygrania było.
No,
Kurde,
Kiedyś lepsze sprzęt.
kiedyś to, no,
kiedyś to było.
Za PRL-u to mieli.
szastali kiedyś.
<laughs>
Teraz to tam dostaniesz lampkę i już.
Nie no, Kosianka fajne zawody.
No fajnie. Nic złego nie można powiedzieć. A otoczka cała.
No.
No to akurat by była, co?
Kurka wodna to ci niepotrzebne. Ja pierdziel, zabieram to majster, bo to
Cienki.
Co?
miejsca zajmuje.
Ta akurat by była, nie?
Ja biorę jedną w ciemno.
Ale one są raczej pod dętki jak coś, nie?
No pod tublisa.
No właśnie nie pod tublisa.
Czemu?
No pewnie są, jak ja je zdjąłem, to pewnie pod tublisa już nie dawały rady.
A, to osiemnastki to ja nie.
A, że uciekało?
No, pewnie tak. Raczej na pewno.
No powiem tak, nic się nie zmarnuje, a miejsce na pewno ci się zwolni, majster. W garażu z tymi oponkami.
<laughs>
No będziesz wyrzucał, płacił za wywóz, kurka, no.
Jeszcze tam chyba w krzakach jedna leży, ale to już z wodą to.
<laughs> Tak? Maciek, szukaj się, tak jest, kurwa, bierzemy wszystko. No dobra, majster, no to co, cena jak się dogadywaliśmy, na ten łańcuch już nie spuszczasz, no nie?
No tak.
Bo tu wyszło parę kwiatków podczas oględzin. <laughs> Wiesz, no kurwa, tam... Honor handlarza mi nawet nakazuje urwać, kurwa, na ten łańcuch, no bo ja tam widziałem kompletny motocykl widziałem.
Ty tak już ten. Tu już tak już negocjacje były, to...
Nie, ja wiem, dobra cena jest, majster, nie mogę narzekać, ale kurde, trochę ten łańcuch mnie zaniepokoił. Gdzie ja teraz znajdę?
Łańcuch to na pierwszym...
A patrz, ma napisane. I teraz powinien być luz.
To...
Zobacz, czy działa, bo to jest...
Nie, teraz jedynka.
Nie.
A, jedynka, 0.
Tu nie działa. No. No tak, bo to na lince.
A no i tu macie jeszcze to jakiś w sumie kluczyk, nie?
Ile to ma na zegarze?
A, to jest do świateł pewnie.
Nie, to jest chyba zapłon.
40.
60, panie!
Bo to nie ma chyba kluczyka, nie?
Tak? To jest...
To za 4 dyszki jedzie.
Przynajmniej tak na tych wszystkich...
Ze mną z 30.
To ze mną 60.
Ze mną z 50.
Nie no się. Nie no, tak 40 rozsądnie powinno to jechać.
<laughs>
Tak mi się wydaje.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Zależy kto pedałuje.
Oponki ładne.
Ładne?
Z tyłu, z przodu. No zobacz, jaka jest
A, że tu?
Ale to jak to jest, ty?
kostka.
Ja nie wiem.
Jak
To jest...
Że co? Ja ci wytłumaczę, co jest.
Bo to jedziesz chyba ogólnie tak, że jak chcesz sobie jechać, to sobie jedziesz o tak. Znaczy no.
zapalasz?
No dobra, panowie, żeby przed sprzedażą nic nie rozpierdzielić.
O. Tak, jedziesz i sobie po prostu jedziesz, a jak ci się paliwo skończy albo chcesz jechać szybciej, to wtedy pedałujesz.
<coughs>
No nie, no to trzeba by się było wgłębić w tamte lata, nie? Motor ma 3 razy więcej lat niż ja.
No.
Kurde, który to jest rok, wiemy czy nie wiemy?
Ciężko powiedzieć, chyba 7.3, jak dobrze pamiętam, ale to nie wiem, czy nie jest.
Na oko to 72.
A, no.
Nie, mi się coś kojarzy, że 7.3, ale mogłem pokichać,
73 rok, Komar dwójeczka.
Bo takie lampy to w 72 wychodziły akurat.
ale to widzowie mogą potwierdzić, bo widzowie się pewnie bardziej znają niż ja, no.
Który to rok? No dobra, no to nie będziemy ukrywać ceny, żeby było na filmie.
Tak.
650 zł, myślę, że to jest uczciwa cena za ten zakup.
Nie, uczciwa to jest za darmo, ale... <laughs>
Ale tak, wynegocjowałem w miarę spoko cenę. Spróbujemy temu komarkowi dać drugie życie i postawić go w garażu. Jak się nie uda, to pójdzie po prostu dalej. Ktoś <laughs> będzie się przy nim działał. No dobra.
Tak, będzie się bawił.
No i niedługo następne odcinki z
Dobra,
Tak.
ukrytych licytacji.
z ukrytych licytacji. No dobra, no to tak, teraz forma płatności. Gotówka, przelew czy czek?
Nie no, gotówka jest najlepsza.
Gotówka, tak? No dobra.
Chłopie, gotowa to jest gotowa.
Dobra, majster. To firma zryty moto wyjmuje kapuchy.
SPZO.
SPZO. I jeszcze otwiera. O kurde, jaka tam rdza.
<laughs> Lej.
No te plasticzki są do sprzedania, widzowie, jakbyście chcieli.
A te to są ogólnie oryginalne KTM, bo to jest wtapiana okleina. To nie jest...
EXC 450.
Znaczy one będą pasować do 2,5, do 4,5. To jest ta buda EXC 2008,
Tak?
16.
2011.
<laughs>
11.
Także tego się nie da zdrapać.
No i niepołamane.
No i luz. To...
Ten tylko połamany jest. No to ten to nie.
Myślę, że chętnych będzie na coś takiego.
Kurwa. Teraz będę miał dwa problemy na głowie. Rumpel i komar.
I Rumpel 2.
Ale powiem ci tak, nie żałuję, bo akurat teraz mam trochę kasy, to sobie kupię go, bo później to bym nie kupił.
<laughs> Już, chłopie. Jak się na YouTubach powodzi, to trzeba korzystać.
Trzeba napierdzielać.
Filmy nagrywać.
Widzisz, a jak się nie powodzi, to trzeba sprzedawać. <laughs>
No.
No co za ten, za tył, no za przód chciałem tu złapać na...
Rumpel 2.
To dawaj go tak. Oj, sorry, Masa. Dawaj go.
Tylko żebyś nie złamał kierownicy.
A broń Boże.
No powoli, bo tu nisko zawias.
Paki za...
No, trzymam.
Dobra, trzyma jak trzyma.
Ja.
O.
Zawias pracuje coś? Kurka wodna, przód, tył chodzi.
O kurde, przód też chodzi, weź dziuchnij.
No. Nie no, do dołu jest, patrz.
A na czym to? Tu jest na takich sprężynach, ty! Widziałeś? Znaczy na takich sprężynach, na takim zawiasie jakby.
To
Isar, sprzęt dla ciebie, co?
jest technologia.
No technologia to jest ta kamera, którą wy nagrywacie.
No dobra.